Według mnie przestać nagrywać to nie jest prawdziwy problem. Większym problemem jest odejść bez słowa, bez żadnych wyjaśnień i to jest właśnie jeden z większych błędów, jakie popełniłem. Witam Was więc bardzo serdecznie i prawdopodobnie po raz ostatni już na tym kanale, ponieważ jest to film, w którym wyjaśnię rzeczy, które nie zostały wyjaśnione, a według mnie wymagają wyjaśnienia, a raczej przedstawienia tych wydarzeń i rzeczy z mojej strony. W pierwszej kolejności chcę przeprosić za moją toksyczność, lekkomyślność oraz debilizm, ponieważ to są chyba trzy słowa yy, z tych negatywnych, który, którymi można opisać to, jak się zachowywałem. Więc przepraszam. Byłem niemiły dla wielu osób, dla wielu innych youtuberów, mniejszych na przykład. Ale tak naprawdę jedna z rzeczy, których najbardziej żałuję, to fakt, że nie starałem się nad filmami tak bardzo, jak mógłbym się postarać. Bo ostatnio, patrząc na niektóre moje starsze, a nawet nowsze filmy, a bardziej właśnie te nowsze filmy, zobaczyłem, że mogłyby, że, zobaczyłem, że mogłyby być one o wiele lepsze i żałuję, że tworząc je nie dałem siebie wszystkiego. Jedna rzecz, którą najbardziej chciałbym jeszcze wyjaśnić w tym filmie, to sprawa jednej osoby, której rzekomo życzyłem śmierci, co jest kompletną nieprawdą, aczkolwiek nie, nie, zaprze-, nie, nie zaprzeczam, że ja również popełniłem błędy i że wina też leży po mojej stronie. Otóż, otóż cała ta sprawa była już wielokrotnie poruszana, możliwe, że się przewijała podczas y, na live streamach czy w różnych innych miejscach, ale nigdy nie miałem okazji jej wyjaśnić, a więc pozwólcie, że wyjaśnię. Y, cała ta historia zaczęła się od tego, że odrzuciłem jednego widza, bardziej chodzi o to, że nie chciałem z tym widzem rozmawiać, pisać i tak dalej. Ta osoba przyjęła to bardzo źle, wręcz tragicznie, co poskutkowało tym, że podjęła wiele bardzo lekkomyślnych działań. Zresztą ja też podjąłem wiele lekkomyślnych działań, może nie w jej kierunku, aczkolwiek również. No i ta oto osoba, której nie będę podawał danych, ponieważ nie chcę, żeby ktokolwiek z was lub żeby cokolwiek z tą sytuacją dalej szło w złą stronę, ale ta osoba posunęła się do wyzywania mnie, moich znajomych, pisała również nawet do moich rodziców i za pomocą swojego konta, i za pomocą swojego konta, multikont i, i namawiania swoich znajomych rozpowszechniała fałszywe informacje o mnie, o innych ludziach i wyzywała mnie, jak i innych ludzi tylko dlatego, że nie chciałem z tą osobą rozmawiać. Przyznaję, że w kierunku tej osoby ja sam powiedziałem kilka niemiłych rzeczy, za co przepraszam, ale nigdy nie życzyłem tej osobie śmierci, ani nie zachęcałem nikogo do cięcia, tak jak niektóre komentarze, zazwyczaj właśnie pisane przez te osoby. Przyznaję się jedynie do jednego wielkiego błędu. Otóż raz na livestreamie miała miejsce sytuacja, której bardzo żałuję, Powiedziałem to tak naprawdę bardziej żartem, aczkolwiek to nawet nie jest y, temat, który powinien być żartem, ale miała miejsce taka sytuacja, gdy poinformowałem na live, że mój pies umarł. No i dostałem komentarz od właśnie jednej z tych osób: dobrze, że ci zdechł. Po, po czym odpowiedziałem, yy, lekko ze śmiechem w tonie powiedziałem, możecie napisać, żeby ona sama zdechła. Co było naprawdę kompletnie niemiłe i bardzo za to przepraszam. To było okropne. Nawet jeśli to było żartem, to przepraszam za to i to nie było w żadnym stopniu śmieszne. Niestety, po prostu poniosła mnie lekkomyślność. Ale wracając do, te, ale wracając do tematu samej tej osoby, ta, ta osoba, jej konta oraz znajomi przyczepili się później do innych kanałów, również właśnie z powodu prawdopodobnie bycia odrzuconym, a przynajmniej z tego, co dowiedziałem się od tych osób. Yy, było, miało to miejsce na przykład na kanale Bonexa, możliwe, że go znacie, kiedyś razem z nim rozmawiałem. Jednak największą ironią jest to, że to nie sprowadza się jedynie do wyzywania, a właśnie do życzenia innym ludziom śmierci. Ja sam otrzymałem wiele takich, wiele takich wiadomości od tych osób. I to już naprawdę nie jest żart. Tak samo takie wiadomości były kierowane wobec moich znajomych oraz mojej byłej dziewczyny, co było naprawdę niemiłe i, i na niektórych z tych osób na pewno odbiło się psychicznie w większym stopniu. Ale jakoś nie chcę przywracać tego tematu, a bardziej chciałbym go zamknąć. Yy, to chcę powiedzieć, jeśli ta osoba, o której mówię, ogląda ten film, a także jej znajomi i ogólnie osoby, które są w to zamieszane, chciałem powiedzieć, żebyś przestała, żebyście przestali. Nie mówię, że wina leży tylko w tobie, ale zamiast nadal pastwić się nad przeszłością, postarajmy się pójść do przodu. Nie tylko ja, ale my razem, wszyscy. I osoba, o której mówię, a także osoby z nią powiązane. Yy, pomimo tego, co spotkało mnie przez te osoby, chciałbym nadal przeprosić, ponieważ częściowo zaczęło się to przeze mnie. Więc jeszcze raz przepraszam. Mam nadzieję, że te słowa dotrą do tej osoby i się zastanowi, bo nie mam żadnych złych intencji wobec ciebie, że powinniśmy już tą całą sprawę zamknąć. Yy, jeszcze o tym temacie pisania takich wiadomości do ludzi. Chciałbym powiedzieć, żeby... Chciałem powiedzieć bezpośrednio do was, widzowie, ponieważ wielu z was jest w młodszym wieku, żebyście nigdy nawet dla żartu nie pisali takich rzeczy, yy, ani nikogo nie nękali, ponieważ te rzeczy są karalne i, i są ludzie, którzy nie będą czekać z tym i po prostu pójdą z tym do sądu. Więc naprawdę nie róbcie takich rzeczy. A, a także chciałbym was bardzo poprosić, żebyście wobec, wobec osób ze screenshotów, które przedstawiłem, żebyście nie pisali wobec nich żadnych złych rzeczy, ponieważ wtedy po prostu to będzie się ciągle ciągnęło w kółko. I no jedna bardziej głupia rzecz, sorry, że tak nagle weszła mi jakaś faza na anime, co sprawiło, że bez pytania widzów chciałem przekształcić mój kanał w coś zupełnie innego i nawalałem masę profilówek z anime. To było bardzo głupie.
No i chciałbym jeszcze bardzo podziękować za to, że tworzyliśmy razem ten kanał i za wszystkie subskrypcje, lajki, komentarze. To była naprawdę świetna zabawa i naprawdę podczas tworzenia tego kanału poznałem masę niesamowitych osób. No i nauczyłem się wiele przez robienie tego kanału. A więc dziękuję wam wszystkim i widzimy się.